No kurwa, chyba sobie jaja robicie, nie?
Nie pada śnieg, u mnie też normalnie.
No u mnie kurwa też deszcz pada, ale śniegu najebało w całej wiosce.
What the... Kurwa, jo! To jest.
No. Kurwa, jeszcze dach się pokrył śniegiem, ja pierdolę. 2 stopnie, a tu śnieg pada. Cześć wszystkim, z tej strony Arek, witam was w kolejnym odcinku Rolnicy z Pomorza. Jestem dzisiaj tutaj z moim sąsiadem.
Siemanko.
I znajdujemy się na moim gospodarstwie. Jak widzicie, z mojego konta ubyło trochę pieniędzy. A spokojnie, za chwilkę się pojawią. Sąsiad, jak widzicie, przyjechał sobie swoim Ursuskiem, ponieważ sprzedaję moją Sipmę rolującą, sąsiadowi właśnie. Jak widzicie, jest Sipma cała odmalowana, jest wyczyszczona. Umówiliśmy się na całkiem spoczko cenę. Tak więc sąsiad możesz już sobie tutaj podjechać, sobie ją podepnąć ją nawet. Wali na wrotę jakoś ładnie.
Jo.
Dobra, jeszcze, jeszcze, dawaj, stój! Weź ten do przodu i kręć jakby kołami w lewo. I dobra, dawaj, powoli, co? Dawaj, Przemek, powoli, cofaj, kurwa. No, jeszcze, jeszcze, dobra.
Zajebiście.
No, tak więc. To kasę mi przelejesz wtedy jak coś tam później?
Nie. <laughs> Nie, no dobra, ile?
No na ile my żeśmy się tam ugadywali? 50?
55, dobra.
Dobra.
Czekaj, telefonem ci od razu przeleję, bo mam.
Jo, bo 55 to miało być z tym. Razem z odmalowaniem jej, nie? No. Więc, jak widzicie, Sipma służyła troszeczkę, na w sumie dwóch robotach była. A dlaczego Sipma odchodzi? No, ponieważ zrobiłem tak, jak wspominałem w jednym z odcinków, mianowicie...
Dobra, mordo, 13 groszy to będzie VAT od sprzedaży.
Dobra, dzięki wielkie.
Dobra, z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. Tak jak mówiłem, kupiłem sobie z powrotem moją kostkującą malutką Sipmę. Tym razem akurat trafiła się fajna wersja, ponieważ ma tutaj osłonę na ten taki, nie wiem jak to się nazywa, zagarniacz można powiedzieć. Oczywiście wiecie, standardowa wersja bez podbieraka, zwykła, prosta. Felgi malowane, lekko brudne, ale to co tam. Są założone nowe sznurki, już wam nawet pokażę. O.
A tam słuchaj tego Ursusa swojego. No widzicie, no stan jest naprawdę ładny bardzo, więc wróciła sobie Sipma. Dlaczego taki wybór? No bo mam tyle tego miejsca aktualnie na składowanie tych kostek, że po prostu balotów nie miałbym gdzie trzymać. No i tyle. O, leci sąsiad.
Musiałem sobie zawrotę ładną zrobić, bo chcę trochę się nacieszyć tym Ursuskiem, pojeździć nim.
Ech, no i super.
Ale zapierdziela nieźle.
No słuchaj, no.
40 lat.
No, ten Sipma została sprzedana. Miałem ogólnie, co do prasy, to myślałem nad tą nową prasą, tą Sipmą PK4000 kostka, ale się okazało, że no nie ma jej aktualnie na składzie, więc musiałem wybrać sobie coś używanego. Ale ta jest również git. Jak wiecie, jak moja się sprawdzała, to też się raczej myślę, że sprawdzi, będzie miała 60 przynajmniej co robić. I dobra, a co w dzisiejszym odcinku w sumie mamy do roboty? W sumie to nic nie mamy do robienia w tym odcinku. <laughs> A tak, wiesz co, w sumie nie, ja wezmę sobie...
No. Możemy się przespać i jechać z nawozami.
Właśnie, no właśnie chciałem, wiesz, przewinąć czas po prostu i do tego, już do wiosny i po prostu polecić sobie z nawozami. Ale zanim to wezmę sobie Avantem i zawiozę sobie obornik tam do tyłu. Już z tego wrzucę nawet na ten, na szklarnię. Więc no. No jak widzicie, 250 tysięcy na koncie. Na wiosnę oczywiście jeszcze pojawią się jakieś jakieś ciągniki na testy. Będzie to, tak jak mówiłem, będzie to Case oraz będzie to Belarus. Ten spoko. No i co?
A żeś ładnie odmalował tę prasę.
No, starałem się.
No. Jak dla sąsiada to się nie postarasz, to grzech.
No. No właśnie, widzisz, ja dla siebie kuźwa jej nawet nie malowałem, tylko dla ciebie specjalnie.
<laughs>
Dobra. Łe, nie przewracaj się. No.
Wermanki.
Tak. Dobra, ile tutaj jeszcze braknie?
Kurwy.
Ty, 2137!
Gdzie?
Obornika 2137 mam. Aż zrobiłem, aż robię screen, jest zrobiony screen.
Zajebiście, rób screena. Szybko.
Ło, papieżowa ilość gówna w tym.
Papieżowa ilość gówna.
No.
No akurat mam 3 tony, o kurwa, 3 tony aż.
Właśnie tak spojrzałem, patrzę, ty 2137, kuźwa, to jest to, w końcu się udało.
Hey, you finally awake.
Jo.
Ale powiem ci, jak na razie Avant będzie mi służył, a z czasem będę na pewno go sobie zmieniał i teraz myślę, czy brać sobie wtedy jakąś taką właśnie też mini ładowarkę pokroju, wiesz, Bobcata jakiegoś?
No.
Czy brać wtedy już teleskopa, na przykład jakieś tam JCB czy coś, czy na przykład wziąć sobie typowo kołówkę, no i wtedy Kramera bądź Weidmana. <clears throat> Coś z tych dwóch bym musiał sobie wybrać. A bądź już ma trochę zrobione ten Avant. Ja go tak krótko mam, a on ma już jedną motogodzinę. Dobra, 96% można zostawić. Później sobie tutaj położę obornika jeszcze, wiecie, żeby sobie móc taczką po prostu to wszystko ładować. No ja dobra, ja wstawiam sobie już Avanta do stodoły i przewijamy sobie czas. A ty, sąsiad, masz coś do roboty u siebie, czy nie?
Daję żarcie krowom i wyciągam gówno.
Okej. Drzwiczki się otworzyły. Maza, jak widzicie, trochę przestawiłem, teraz dużo więcej miejsca jest tutaj. Jeszcze mogę, jeszcze mogę, dobra. No i dobra, pięknie. Jeszcze tylko miniaturkę. O. Pyk. Dobra. To co, ja w takim razie na razie wyłączam nagrywanie, skipujemy sobie czas, żeby nam wszystko ładnie urosło, no więc widzimy się za chwilę. Okej, to jak mówiłem, witamy was po przerwie, jest akurat środek wiosny, ponieważ na początku wiosny spadł nam śnieg, więc było jeszcze ciekawiej. To możecie zobaczyć ogólnie przed intrem. A ja co, odpalam 60 i ruszamy sobie z nawozami. I no, tutaj widzicie, mam już wybranego też sporo obornika, bo dowaliło przez tą wiosnę aż 10 ton. Przez 2 dni, tak znaczy 2 dni, no 2 miesiące in-game, można powiedzieć. No ale będzie co wozić przynajmniej.
Tutaj u mnie już jest druga faza, u Przemka już jest trzecia faza, jeżeli chodzi o rzepak. Więc fajnie. I ja przy okazji, jak jestem tutaj, to wam powiem jedną rzecz. Mówiłem wam o tym kolosie, więc teraz wam go pokażę. To jest właśnie ten kolos. I teraz tak, się zastanawiam, czy kupować sobie właśnie tego tutaj, tą wersję z taką właśnie, widzicie, z tyłu nadstawką na 33 tysiące litrów pojemności. Czy lepiej kupić sobie wersję ciągnik siodłowy, taką o. Tam wiecie, jeszcze by się wrzuciło na przykład o, tutaj jest low roof, high roof, high roof 2, na przykład tą wersję. Albo nawet, żeby było bardziej bogato, to wersję 4x6. No jedną z tych dwóch wersji bym wybrał sobie, one się tam dużo cenowo nie różnią. I do tego na przykład kupiłbym sobie naczepkę, już wam pokażę którą, albo kupiłbym naczepę tą tutaj, kamazowską. Tutaj jest akurat chyba konfiguracja ona 36 tysięcy litrów, taką, no ona jest dosyć długa, więc dlatego bym się zastanawiał, czy ją brać, czy jednak odłożyć sobie jeszcze trochę kasy. O, i kupić sobie tą tutaj, Nefaza na 48 ton. I z czymś takim się wozić, z takim właśnie długim zestawem, żeby już mieć na przyszłość. No tej 58 ton, no nie, no to na pewno to jest za długie. SP22M, no te wyglądają jeszcze całkiem ciekawie, ale nie. Dlatego właśnie najbardziej myślę, żeby wybrać właśnie tamtą nefazowską plus tamtą, no ale to mówię, głos końcowy zostawiam wam. Będzie standardowa ankieta, więc po prostu jedną z tych opcji wybierzecie. A ja zaczynam siać nawóz. No i dobra, co sąsiad powiesz ciekawego? Co tam u ciebie na gospie się dzieje?
A nic ciekawego. To, że próbuję kiszonkę wrzucić im, ale coś nie działa.
Aha. Znaczy, jak nie działa?
W sumie nie wiem, w które drzwi bym musiał ją wrzucić.
No najprościej to po prostu z przyczepy, nie?
Bo typie na ten to nie chcę załapać. No, tylko że problem, że nawet nie mogę ciągnikiem wjechać.
Aha. No to już gorzej.
W sensie, wiesz co?
No.
Chyba będę musiał jakiś mniejszy ciągnik sobie kupić do... Specjalnie do <clears throat> tego.
Do tego. A nie lepiej wtedy zainwestować sobie jakiś taki mały ciągnik i paszowóz?
Ale chodzi o to, że muszę jakiegoś mniejszego tura mieć, żeby w ogóle cokolwiek móc tutaj włożyć.
A, że takie coś. No to panie, 60 i lecisz.
A jest jakiś taki mniejszy w obwodzie ten?
Albo tak jak ja, zrób ładowarkę sobie kup. Małą taką. Bo jest przecież ten Weidman mały na przykład. Albo Bobcat jakiś.
To już może prędzej.
No. One, wiesz, wcale drogie nie są, a tamto by idealnie się wpasowały jednak. Ja tu widzę, że nie wszędzie jakby łapie ten nawóz. To jest pewnie spowodowane tym, że gdzieniegdzie to już jest 100% nawożenia. Nawet to sprawdzę teraz. Teraz tutaj jest 91. Tak, tutaj jest 100%, dlatego tutaj nawóz nie łapie. To jest fajnie. To pole mamy ogarnięte.
Chociażby taczka by mi się przydała.
Co?
Taczka by mi się chociażby przydała.
Taczka?
No.
No to kurwa, co ci szkodzi kupić taczkę?
Ale dobra. Kopareczki mówisz, ładowareczki.
No, te tam ładowacze czołowe czy coś. No to w pojazdach pamiętaj, nie?
O, Bobcat mi się podoba.
No. Elegancko. Ogólnie to pewnie zauważyliście, 60 ma już całkowicie inną kabinę. Zdecydowałem się właśnie na taki wybór. No, trochę ładniej to nawet wygląda w takiej konfiguracji. Więc teraz nie mamy lubska, tylko mamy sokółkę. A kto wie, może jeszcze kiedyś przyjdzie naglak tutaj. Na razie niech będzie ta. Mówię, ta mi pasuje, jest fajna, przestronna. Wszystko widać. Przestrzenna, sorry. <laughs> Przestronna. No i dobra. Fajnie, chwasty nie wychodzą. Więc jest git. No dobra, jeszcze jedno poletko w takim razie. A nie, sorry, dwa. No bo jeszcze zapomniałem, że tam to duże jest. No i już niebawem żniwa. Będzie testowany Rostselmash. <clears throat> Będzie Peterson, Nelson, Simpson. O! Tepło mnie do Bobcata.
Tak chyba jakby
Co? Co jest?
za dużo ta łyżka na to będzie.
A jak on coś łyżkę walnął? To Aha, przecież on ma tą dedykowaną.
Uniwersalną. Gdzie ona jest?
Czekaj, wiesz co? Ona była chyba w tych. Wait. Gdzie tu jest Bobcat?
Kanagro Bobcat. Ta, w marki musisz wejść i jest łyżka Bobcata, 2000 litrów.
Kowal.
No, Bobcat Shovel.
Widzę.
<coughs>
Dobra, si.
No i git.
A jak to szybko skręca.
No bo ona jest taka, nie? To jest taka specyficzna taka.
Zajebiście, pasuje mi to.
No i super. Cieszy mnie to bardzo, sąsiedzie.
Sąsiad, chciałbyś mi to tepnąć?
No dobra.
Bo zanim tym dojadę.
Czekajcie chwilkę. Dobra, wracamy już. Trzeba było tepnąć. Ja wam powiem, prawie wleciał nowy siewnik na gospę, no ale sąsiad się za bardzo pospieszył.
No, przypadkiem.
No, przypadkiem. Bo tak to byśmy mieli sobie ten fajny 6-metrowy siewniczek. No ale no niestety na razie muszę się z trójką.
Ale tak się psuł powoli, do tego go sprzedałem.
No. Trudno się mówi.
Trochę sąsiadowi ja bym...
Se pierdolę raz taki zestawik, chłopie, że jeszcze ten. Że będzie jak z tym, jak z Zetorem. Że będziesz takiego samego chciał. <laughs> Dobra, lecimy sobie z trzecim polem. Chwila. Czy już nie jest przypadkiem wszędzie? A, tego pola ja nawet nie muszę robić. No, to nawet nie muszę, widzicie, nawet nie muszę robić tego pola. Bo jest już tutaj opryskane wszystko, nawet nie wiem kiedy. Ale spoko, mnie to pasuje jak najbardziej. Zawsze to trochę więcej nawozu na przyszłe sezony. W sumie takich mam dużo, no ale co tam. Dobra, lecę na gospo. Powiem ci, że kuźwa dałem to brudzenie się maszyn na szybkie, nie? Chwila, moment, 60 już cała brudna.
No.
Soczek. Sorry, nektar multiwitamina.
Aha, czyli dopiero żarcie gdzieś tu na środku łapie, rozumiem.
Aha. No i wszystko jasne.
Dobra. Ty, sąsiad, jaką z nawozami stoisz?
Ja na razie jeszcze nie zacząłem <laughs> nawet.
Aha. Okidoki. Dobra, teraz zrobimy sobie taki myk.
Zaraz walnę drugą tą dawkę.
No ja już mam trzecią wszędzie walniętą, więc teraz tylko czekać na żniwa.
No.
Pójdziemy sobie za chwilę do kombajnu. Przeszukujemy go już co nieco. Wiesz, co jest śmieszne?
To.
Że ja kombajn kuźwa na własnych kołach przywiozłem na gospę, a tą małą pierdoloną ładowareczkę przywiozłem na lawecie.
<laughs>
Łe! Halo, padaczki dostał. Kuźwa, ja się zrespiłem na tym. No nie! Jeszcze mnie wydupcyło do kurwa tartaku. Bo ostatnie co było kupione, to było to Komatsu i... Paste. No i teraz się kurwa ogarnął jeszcze, no. Zajebiście, akurat tak kurwa próbowałem pomóc, to nie. Lepiej nie. Kurwa, gdzie ja 60 wjeżdżam, przecież jak ona tutaj zostaje. No dobra. Tutaj widzicie sobie Sipma ładnie stoi już. Jest schowana. No i ja się oczywiście musiałem zbugować. Dobra. O, akurat raz Selmasza mamy. To więc można się przejechać kawałeczek. Ale to ma świateł najebane, teraz zauważyłem dopiero ty. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 halogenów na samym przodzie, nie?
Nieźle.
No. A z tyłu? 1.
Eee.
Syk, po klapie od szamba.
Being gay and sucking balls.
Co?
Nie pamiętasz tej przeróbki Slipknota Psychosocial?
A, dobra.
Being gay and sucking balls. Fuck my ass against the wall.
Sucking penis. Sucking penis. <laughs>
<laughs> Tak. Jest takie darcie ryja tego takie sucking penis.
Tak. A to im akurat wyszło.
Tak. Ja widziałem, jak to gościu był na właśnie na koncercie i nie, po prostu włączył kamerę i zaczął siebie nagrywać podczas właśnie Psychosocial, jak śpiewa to Sucking.
<laughs>
Wiesz co, nawet postaram się znaleźć i to wyślę.
Dobra.
<chuckles>
Dobra. Pojeżdżone.
Dojeżdżone jo.
Jo. Ale kuźwa trochę słabo zrobili z tą drabinką, że ona się tak szeroko aż rozkłada, jakby w Bizonie to na przykład zupełnie inaczej było rozwiązane, że tak jak było szeroko koło, tak była szeroka drabinka, nie? A to ona się rozkłada i ja kuźwa wysiadam z tego tak, że prawie się wbugowuje w ścianę.
No.
Dobra. Tak mu. Jak tam krówki moje, słomy już prawie, że nie ma, ale to dobrze, bo będzie robiona gnojówka. No i tam widzicie, krówka nówka będzie za 0,4 lat, więc fajnie <coughs> na koniec lata akurat. Koniec lata, początek jesieni jakoś tak. Ja sobie tylko jeszcze tą tutaj zamknę, a tu sobie wrzucę tą paletę.
Wiesław Paleta.
Ta. Może nie tanio, ale ten.
No i
Przyzwoicie czy jakoś tak?
może i nie były tanie, za to były brzydkie, coś za coś.
Ta.
Figo, dawaj te 50 złotych.
<laughs> Dobra. Są nawozy, pięknie. No tu, że to sobie ładnie rośnie. Tu jeszcze kawałeczek gówno został.
Gówno.
<coughs> Kuźwa.
No.
Jak mnie teraz ten kaszel zaczął męczyć.
Może masz wirusa.
Ta.
Wirus.
Wszystko możliwe.
Penis.
A nie, bo to jest takie jakby, wiesz, tak jakby cię w płucach po prostu drażniło coś.
Szlugi jarasz, gówniarzu.
Ta. Nałogowo. Dobra, to zakończymy chyba na dzisiaj.
Yes.
Dobra, teraz ja jeszcze tylko zamknę bramę. W tym odcinku by było na tyle. Standardowo żegnam się z wami ja oraz Rzemysław.
A nie, nie pożegnam się akurat teraz.
Czemu?
Zrobimy coś nowego.
Co takiego?
Bo zawsze się żegnamy. A może tym razem nie? <chuckles> Nie no, z Panem Bogiem.
Okej. No.
<laughs>
Akurat na Lublina Bożego się patrzę tutaj.
O, 2137.
Tak. Dobra, to z Panem Bogiem.
Nie.